Okej, teraz kontynuuję jakby grę. Następny dzień, z tego co pamiętam, to tutaj coś robiłem z Arianem, a tu jest...
Ty kurwi synu, chuju jebany! Pierdol się pojebie, chuj ci w żyć!
No.
Matko jebca,
Spokojnie, człowieku, spokojnie.
skurwie!
Arianek tutaj sobie siedzi. Natomiast ja mu wyczyściłem drogę i my sobie pójdziemy tam. Tak? Tak, Arianku, drogi? Lawalet? Chodź tu, wstawaj. Hej, wstawaj.
Pomóż mi wstać.
A nie, ja to mam iść chyba. Czekajcie, mapka. A nie. Tutaj, o.
Teraz schodami na górę. Tędy.
Tutaj czyściłem chyba. Tak.
Drugie drzwi na lewo to skład oliwy.
Wow.
Chodź ze mną. Tu nie masz już nic do zrobienia.
Mylisz się. Mam jeszcze wiele do zrobienia.
Sam?
Nie będę potrzebował niczyjej pomocy.
To twoje ostatnie słowo?
Żegnaj, Wiedźminie.
Dobra, żegnaj. Wow. Jakiś miecz znalazłem, ale pewnie słabszy od mojego. No, ale taki sam. Nie można w tym momencie zapisać? Halo.
O.
Stój! Wiedźminie! Mówią, że zabiłeś króla.
Nie, nie zabiłem.
Wierzę ci.
No cieszę się. Głupio by wyszło, gdybym musiał cię teraz zabić. Rębacze przeżyli szturm?
Piją na umór od 2 dni. Jestem ci coś winien.
Nie jesteś.
W czasie szturmu wpadliśmy w kocioł. Wiesz, jak się rycerstwo zablokuje w ciasnym przejściu, ruszyć się nie ma gdzie, z tyłu napierają, z przodu stoją, z góry sieką halabardami. No i zgnietliby mnie, gdyby nie pancerz. Poza tym z 10 razy dostałem po hełmie. W uszach mi dzwoni i żygam cięgiem. Ale żyję.
Do wesela się zagoi. Byłeś z rębaczami, gdy wpadliście w pułapkę wiewiórek?
Byłem.
Zdzieblarz mówił, że Scoia'tael byli wyjątkowo zajadli. Zauważyłeś jakieś znaki szczególne? Rozpoznałeś komando?
Nosili maski oddziałów specjalnych, jak trofea, i ciągle wrzeszczeli Iorweth.
Skąd tam się wziął smok?
Nie mam pojęcia, ale ocalił nas. Elfy przestały strzelać. Więcej nie wiem, bo uciekaliśmy, jakby nas sam diabeł ścigał. Weź to. Zdzieblarz kazał mi się tego uczyć, ale to nie dla mnie. Nie będę łowcą smoków. A tobie może się przyda.
Pora na mnie.
Grobli pilnują strażnicy. Nie prześliźniesz się.
Odciągnij ich.
Mhm, ale pamiętaj, jeśli dojdzie do walki, nie licz na mnie. Może nawet staniemy przeciwko sobie.
Oby nie, idź już.
Daj mi chwilę.
A co ja dostałem od niego? Jak to nie można? O, coś dostałem od niego. Rzecz o smokach. Przeczytajmy sobie. Niegdyś smoki były powszechne i niespodzielnie władały kontynentem. Smoczy ogień był zgubą dla miast, a smoczy apetyt zagrożeniem dla pierwszych kolonizatorów. Przeciwko monstrum stawali czarodzieje, do walki z nimi stworzono wiedźminów. Dzisiaj smoków prawie już nie ma. Widuje się jeszcze widłogony lub oszkluzgi, ale w porównaniu ze smokami prezentują się one jak dachowce przy tygrysie. Bestie zostały wybite przez profesjonalistów w rodzaju sławetnych rębaczy z Greenfried. Składniki alchemiczne uzyskiwane z ciała smoka należą do najdroższych na rynku i cieszą się niesłabnącym popytem wśród czarodziejów. Pieczony ogon bestii to prawdziwy przysmak. No to już mamy wiedzę z gatunku o smokach. I tu nie wiem, czy nie mamy jakiegoś bestiariusza. O, no i tutaj może... Tu jest ten opis. Ogólnie tutaj mamy wszystkie misje. Możecie sobie przeczytać jak chcecie, ja tutaj przejadę. Tutaj lochy zamku La Valette i zamek La Valette. No i tutaj postacie liczne. Kajetan Sklefs. Echevery.
A to Echevery był to chyba ten silny rycerz, który tak walczył. No dobra.
Morderca króla uciekł! Odetniemy mu drogę! Poprowadzę! Dobra, idziemy.
A patrzcie, co tam czeka na mnie. Triss. Triss Merigold.
Geralt, tutaj!
U Sapkowskiego Wiedźmin był no z Yennefer bardziej zaprzyjaźniony, no ale tutaj mu jakby się pamięć wyzerowała. A Triss jest taką jego przyjaciółką, no. W Wiedźminie Trójce można wybierać pomiędzy tymi dwoma. Natomiast mi się wydaje, że ja postąpię tak jak Sapkowski tego sobie życzył. No ale nie mówmy o trójce, gramy w końcu w dwójkę, czyli wspaniałą fabułę. Może bardzo intensywną przygodę. Kurde, zbierz to. O teraz już te rzeczy, które zbiorę, się liczą, bo wtedy to z tego zamku to nie wiedziałem, czy się liczą do mojej kolekcji, ale tutaj się na pewno liczą. Nie można zapisać, no trudno. Patrzcie, płonie Wyzima. Znaczy, właściwie to nie wiem, czy teraz jestem w Wyzimie, czy u La Valette. Chyba jednak w lochach La Valette, no bo w sumie ta lokacja się nazywała lochy La Valette właśnie. No, lochy zamku La Valette.
Nie musiałeś podpalać zamku. Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Triss, wszystko w porządku?
Nie jestem już królewską doradczynią. Straciłam urząd, dom w Wyzimie, wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy. Tak się o mnie teraz mówi.
Ludzie gadają, co im się każe.
Wiem, ale...
Znajdziemy królobójcę, wtedy inaczej zaśpiewają. Roche o to zadba. Mylę się, szpiegu?
Nie jestem szpiegiem. Ale z grubsza racja. Bezkrólewie to bezprawie. W Temerii rządzą teraz gnidy pokroju barona Kimbolta i Maravela. Tylko stary Natalis może zaprowadzić porządek.
Natalis jest daleko stąd. Poza tym nie ma szans na koronę. Zbyt nisko urodzony, nie to co Kimbolt.
Nie czas na polityczne dywagacje. Dowiedziałeś się czegoś o królobójcy?
Tydzień temu mój informator z Flotsam przesłał wieści. W towarzystwie Iorwetha widziano wielkiego, łysego mężczyznę, którego wygląd zgadza się z twoim opisem.
W takim razie Flotsam. Jak długo potrwa żegluga?
Kilka dni. Faktoria leży w lasach na granicy z Aedirn. To terytorium Iorwetha. Gotowi?
Ruszajmy. Triss, zejdźmy pod pokład.
Tak?
Zajmiesz się moimi ranami.
Mhm.
I opowiesz mi o Yennefer. Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić. Nawet tymi, które mogą boleć.
Wszyscy na pokład! Uwaga na cumach! Chronić burtę!
Suma klar, kapitanie!
No to płyniemy. Chyba pontarem.
Honor to jednak zabawna rzecz. Honor nakazał Arianowi podjąć nierówną walkę z potęgą Temerii. Gdy został pokonany, Honor ugiął kark Ariana, by ocalić życie jego ludzi, lecz ten sam honor nie pozwolił mu ocalić samego siebie.
Honor, ciekawa rzecz.
Podejrzewam, że nie jest na tym świecie łatwo, jeśli przylgnie do ciebie miano królobójcy. W dodatku komuś takiemu jak Geralt. Cóż za wyjątkowy pech. Znam go od dawna i wiem, że królowie, dwory i polityka obchodzą go tyle, co zeszłoroczny śnieg. Ale hej, nie zawsze dostajemy od życia to, co chcemy, prawda? Czasami przyjdzie nam przestawać z osobnikami tak odpychającymi, jak Vernon Roche. Cóż, nie będę się tłumaczył. I ja miałem swoje powody. Rejs do Flotsam upłynął Wiedźminowi na rozmowach. Długimi wieczorami, gdy woda chlupotała za burtą, Triss opowiadała zapomniane historie o dziecku niespodziance i trudnej miłości łączącej go z czarodziejką Yennefer. Historię życia, któremu odebrano. Nudzę was? Nie odkładajcie tego dzieła, moi drodzy, albowiem za chwilę ktoś zupełnie wyjątkowy pojawi się na szubienicy.
Ciekawe kto. Może sam narrator.
Patrzcie, jaki stworek. Znaczy nie chodziło mi o Iorwetha, tylko... Bo to jest Iorweth, taki przywódca tego komanda Scoia'tael. Tylko chodziło mi o tamtego krabopająka. Bo to się chyba krabopająk nazywa.
Schowaj broń, elfie. Przyszedłem porozmawiać. Ukłoń się, stoisz przed koronowaną głową. Należała do jego wysokości Demawenda, jaśnie oświeconego pana Aedirn, suwerena Doliny Pontaru i tak dalej, i tak dalej.
A ty kim jesteś?
Przyjacielem nie ludzi. Mam propozycję.
Mów. Szybko i konkretnie. Za chwilę wróci krabopająk, czego chcesz?
Do tej głowy może dołączyć jeszcze kilka. Również w koronach.
Mów dalej.
Na początek Foltest, ale potrzebuję pomocy, ledwo uszedłem obławie w Aedirn. Przydałby mi się dostęp do waszej sieci kryjówek, szlaków i w końcu wsparcie samych Scoia'tael. Nie chcę złota. Sława zabójcy również mnie nie interesuje.
To dlaczego chcesz ich zabić?
To długa historia. O, twój podopieczny dopadł Neckera. Pora iść. To jak, elfie, dogadaliśmy się?
Jest ta góra mięcha. I głowa Demawenda. Z Aedirn. Akt pierwszy. Na granicy temersko-edirniańskiej.
Flotsam powinno być za cyplem. Pójdziemy plażą.
Pójdziemy? Znaczy kto?
Ty i ja. Rekonesans.
Idę z wami.
Lepiej nie. Może być niebezpiecznie. Nie wiemy, jak nas przyjmą.
Właśnie dlatego nie puszczę was samych. Ktoś musi się o was zatroszczyć.
Ja tam nie mam nic przeciwko.
Co jest? Okres ma?
A z tego co widzę, mam level nowy. I punkt do zainwestowania, ale nie wiem, czemu nie chce mój Geralt medytować.
Bez zamoczenia wiedźmińskiej życi się nie obejdzie. Skacz!
Nie.
Dobry psia jego mać, dobry.
Chodź wreszcie.
Ale życie chyba nie zamoczyłem.
Jakieś wieści od twojego tajemniczego informatora?
Port jest zablokowany. Niektórzy kupcy tkwią tu od miesięcy.
W lesie muszą być szlaki.
W lesie rządzi Iorweth.
A chwilę, bo ja tutaj pamiętam, że tutaj były jakieś fajne rzeczy. Tu jest jakieś miejsce, tam jest miejsce mocy.
Ruszajmy!
Zaraz, spokojnie, gdzieś się tak śpieszy. Aha, i
Idziemy.
odzyskałem swój cały ekwipunek.
Chodźmy.
No cicho. Tam jeszcze są jakieś kwiatki.
Możemy już iść?
Tris. Spokojnie. Gdzie ci się śpieszy?
Chodźmy.
No, gdzie ci się śpieszy? Będziemy jeszcze mieli dużo czasu.
Idziemy.
Sprawdźmy, co tutaj mamy. Mamy tak. Temerski miecz stalowy i zużyte miecze. Ja tutaj mam akurat długi miecz stalowy, który jest najlepszy. Tutaj bardzo dużo znoszonych rękawic, ale założę sobie, no bo przecież nie mam lepszych. Spodnie, kurtkę też mam. Osełkę. Osełka. Pożogę, samum. Książki. Jakieś dostałem. Społeczeństwo feudalne i jego wrogowie, ale to chyba już czytałem. No. I tutaj na górze mam wagę 172 na 275. Znaczy w sensie ilość, wagę, którą mogę jakby założyć. No nie wiem, jak to powiedzieć dokładniej. Tutaj sobie sortujemy według wagi. Gdzieś tutaj powinno być sortowanie. Teraz mam na przykład według wartości, no nie wiem.
Tu mam według wagi, mam 29 rud żelaza, bardzo dużo. Zostawię sobie w takim miejscu, gdzie można zostawiać rzeczy i... Bo to są ogólnie trzy lokacje w tej grze.
Ruszajmy.
I w każdej z nich znajduje się miejsce, gdzie można przechować swoje rzeczy i odebrać je w następnej z tych lokacji. One po prostu tam są.
Wiesz, gdzie jesteśmy?
W lesie?
Bardzo śmieszne. Wiesz, do kogo ten las należy?
Niech zgadnę, do Iorwetha? Wiem o Dolinie Pontaru więcej niż ci się wydaje. Również to, że Foltest zabrał tę ziemię Demawendowi kilka lat temu. Zdaje się, że brałeś w tym udział.
Słyszycie?
Śmierdzi elfem.
No i jest elf. Gra na jakiejś fujarce.
To...
Vernon Roche! Od 4 lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii. Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego. Łowca elfów. Morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Iorweth! Zwykły skurwysyn!
Długo czekałem na to spotkanie. Snułem plany, zastawiałem pułapki. A tu proszę, oto jesteś w moim lesie.
Pomogłeś zabójcy mojego króla.
Król czy żebrak, niewielka różnica. Jednego dłan mniej.
A Dłan to są ludzie po elfiemu.
Spróbujemy wziąć go żywcem. Przygotuj zaklęcie.
Zagadaj go. Muszę się skoncentrować.
Spróbuję.
Złaź z drzewa i zakończmy to! Czekam!
Jesteś tylko dłan, Vernonie Roche. Karaluchem. A z robactwem się nie pojedynkuje, robaki się miażdży.
Znowu ta stara elfia śpiewka.
To znaczy, Wiedźminie?
Wiesz, ile razy widziałem takich jak ty? Dumnych Ensid, kryjących się po lasach, maskujących swoją bezradność coraz większym okrucieństwem.
Pomogłem zabić króla Karalucha. To jest bezradność? Wolność musimy sobie wywalczyć, Wiedźminie. Bo dobrowolnie nikt nam jej nie zwróci.
Kolejny staruch w skórze młodzieńca. Próbujesz zamaskować oczywistą prawdę wyszukanymi słowami.
Oczywistą prawdę?
Nie o rasę tu chodzi, nie o wolność, nawet nie o zemstę. Jesteście tu, bo ktoś wam kazał, a teraz zwyczajnie was wykorzystuje. Może ma koronę na głowie, może magiczną różdżkę u boku, a może zarządza gildią, ale na pewno nie obchodzi go wasza wolność, wasza sprawa, ani wasze uszy. Tak było z Nilfgaardem i tak jest teraz. Mylę się?
Te czasy się skończyły. Nikt więcej nie będzie wykorzystywał Scoia'tael.
Kogo chcesz przekonać? Mnie? Samego siebie? Czy łuczników ukrytych w krzakach? Triss, teraz!
Co, nie trafiła?
Adam Quen Spars Lorwar.
To chyba powinno wystarczyć. W porządku, Triss?
Piękne.
Trzeba było zaczarować łuczników. Idą! Geralt! Czar dalej działa! Nie oddalaj się!
Co się dzieje?
Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
Na statek?
Nie, z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę Flotsa!
Łapy precz z mojego tyłka. To ty, Roche?
A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem. Jestem kobietą.
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję.
On zeskoczył.
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku.
Na pewno nie na moim. Utrzymam zaklęcie.
Dalej, idziemy!
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować.
Jesteś cała?
Tak, w porządku. Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty.
Swoją drogą możemy wykorzystać osełka. No czemu nie? Jaskółki to ciężko będzie teraz.
Gdzie jest ta cholerna przystań? Zaczynam wierzyć, że wyjdziemy z tego cało. Triss, bariera blednie. Triss?
Szybciej!
Jeszcze trochę magii, tylko troszeczkę. Geralt, zabij ich wreszcie!
Gdzie oni są? Nie ma tutaj już ich przecież.
Wiewiórki atakują! Alarm! Wiewiórki! Mają magów! Przygotować się!
Dobra, jest jeden, dwóch.
No, udało się.
Znasz go?
Całkiem dobrze, ale on i tak nic nie pamięta. Tylko dlatego udało mi się go tak łatwo zaskoczyć i zabić Foltesta. Ale nie obawiaj się, Elfie. Znam sposób na Geralta.
Och, za dużo czarowania w zbyt krótkim czasie.
Widziałeś?
Tak, Iorweth i królobójca.
Żyjecie? Kto wy? Znaczy się, kim jesteście?
Jestem Wiedźminem.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
Kupiec?
Korzenny.
<laughs> Emhyr var Emreis to jest cesarz
Aha. A ta?
Dobry człowieku, cudem uniknęliśmy śmierci.
Nilfgaardu.
Bądź tak miły i powiedz, gdzie możemy odpocząć. Później wszystko wyjaśnimy, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Rację macie. Na rynek idźcie, może na egzekucję zdążycie. Wichrzycieli wieszać będą. Krasnoluda i barda jakiegoś. Tam karczma, zamtus, odpocznieta.
Na pewno skorzystamy. W szczególności z Zamtuza. Bywaj zdrów.
No jakże.
Kupiec korzenny. Podejrzany.
<laughs>
Widzieliście to?
Wiewiórki podeszły pod same mury!
Iorweth ich prowadził. Widziałem na własne oczy.
Roż.
Kim w ogóle są te przybłędy?
Gdzieś tu miałem jabłko. Ścigały elfy.
Właśnie, miałem wydać punkty. Punkt. Na co wydać punkt? Czy tutaj dostanę... Geralt może utrzymać swoje tempo po uderzeniu przeciwnika bez dodatkowego wysiłku. Teraz tak, no tutaj może sobie pójdę w art. Zawsze grałem pod Igni, ale tym razem mogę zainwestować trochę w art, bo fajny jest ten mod. Znaczy, fajny jest ten znak na tym modzie Full Combat Rebalance.